Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Polskie obozy śmierci, polskie obozy koncentracyjne, Polish Death Camps. Zbyt często, Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, takie sformułowania pojawiają się w zagranicznych mediach i w zagranicznej prasie. Niektóre organizacje pozarządowe wskazują, że z częstotliwością nawet co drugi dzień pojawiają się tego typu haniebne sformułowania, które fałszują historię, pomawiają nasz naród, mówią o polskim udziale w Holokauście i wreszcie z ofiary robią sprawcę. Problem polega na tym, Wysoki Sejmie, że dotychczasowe działania aparatu państwa w tym zakresie były nieskuteczne. Owszem, placówki dyplomatyczne wysyłały sprostowania i część tych instytucji, gazet odpowiadało, że więcej takich informacji nie będziemy zamieszczali, ale nie przynosiło to żadnych trwałych skutków. Często okazywało się nawet w tym samym piśmie takie same sformułowania się pojawiały, jeszcze z coraz większą częstotliwością. Dodatkowo warto podkreślić, Wysoki Sejmie, kontekst historyczny, ponieważ te pomówienia są haniebne i nieuczciwe, ponieważ Polska należała do największych ofiar II wojny światowej. Bo jednym z dwóch państw, które brały udział w II wojnie światowej od samego początku do końca. Polska straciła, jeżeli spojrzeć na proporcje swojego narodu, jeżeli chodzi o ilość obywateli w stosunku do wielkości narodu, największą ilość rodaków podczas II wojny światowej. Dodatkowo Polska straciła w wyniku II wojny światowej 1/3 swojej powierzchni, wspomniane miliony obywateli, elitę narodu, zburzono stolice i inne miasta, rozkradziono majątek narodowy. W końcu Polska trafiła pod okupację sowiecką. I pomawianie nas o udział w Holokauście w tym kontekście wydaje się za czyn wyjątkowo godny potępienia. Dodatkowo, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że wśród odznaczeń Sprawiedliwi wśród Narodów Świata dla osób, którzy z narażeniem życia ratowali Żydów podczas II wojny światowej, Polaków jest najwięcej. Najwięcej jest właśnie takich odznaczeń. No w związku z powyższym postanowiliśmy, Wysoki Sejmie, zaproponować receptę, rozwiązanie, która będzie składała się z trzech podstawowych elementów. Z elementu karnego, cywilnego i z nowych możliwości dla organizacji pozarządowych.
I teraz, jeżeli chodzi, Wysoki Sejmie, o szczegóły, prawnokarne środki ochrony. Przewidujemy następujące rozwiązania. Ustawa. Penalizujemy zachowania polegające na przypisywaniu narodowi polskiemu lub państwu polskiemu publicznie i wbrew faktom odpowiedzialności lub współodpowiedzialności za popełniane przez III Rzeszę Niemiecką zbrodnie nazistowskie określone w artykule 6 Karty Międzynarodowego Trybunału Wojskowego załączonej do Porozumienia Londyńskiego z dnia 8 sierpnia 1945 roku lub za inne przestępstwa stanowiące zbrodnie przeciwko pokojowi, ludzkości lub zbrodnie wojenne lub rażącym pomniejszaniu w inny sposób odpowiedzialności rzeczywistych sprawców tych zbrodni. I tu mówimy o projektowanym artykule 55a. Dodatkowo wprowadza się odpowiedzialność za popełnienie tego czynu zarówno z winy umyślnej, na przykład prowadzenie strony internetowej propagującej treści naruszające dobre imię narodu polskiego, jak i części nieumyślnej, na przykład używanie określenia polskie obozy przez dziennikarza w wyniku niezachowania przez niego staranności zawodowej wyznaczonej przez standardy właściwe dla publikacji w mediach, szczególnie jeżeli dotyczy to dużego dziennika w społeczności międzynarodowej. Kolejny element. Za czyn popełniony umyślnie proponuje się zagrożenie karą grzywny lub karą 3 lat pozbawienia wolności. Wymiar kary ustalony został na powyższym poziomie w celu zachowania spójności z obowiązującymi unormowaniami w zakresie kar za przestępstwa o podobnym charakterze. W szczególności artykuł 55 ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej, czyli tzw. przestępstwo negowania Holokaustu, lub artykuł 133 Kodeksu Karnego, to jest publiczne znieważanie narodu polskiego lub Rzeczpospolitej Polskiej. Kolejny element to za czyn popełniony nieumyślnie proponuje się sankcje w postaci kary grzywny lub ograniczenia wolności. Następnie, podobnie jak w każdym postępowaniu karnym, tak i w tym przypadku sąd będzie dysponował szerokim katalogiem narzędzi, które pozwalają na zastosowanie wobec sprawcy mniej dotkliwych środków represji karnej, aniżeli kara pozbawienia wolności. Kolejny element. Wyłącza się odpowiedzialność karną w przypadku, gdy sprawca czynu dopuszcza się go w ramach działalności artystycznej lub naukowej. To jest ten kontratyp. Kolejny element. Ściganie nowego typu przestępstwa odbywać się będzie niezależnie od przepisów obowiązujących w miejscu popełnienia czynu. Poszerza się zatem tak zwaną zasadę ochronną bezwzględną wynikającą z artykułu 112 Kodeksu Karnego. I to mówimy to o tym projektowanym artykule 55b. A śledztwo wszczynał będzie prokurator Oddziałowej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu. I to jest projektowany artykuł 45a.
Kolejny element, penalizacja zachowań zdefiniowanych w projektowanym artykule 55a jest również obecna w prawie Unii Europejskiej i tu mówimy o decyzji ramowej z 2008 roku z dnia 28 listopada 2008 roku w sprawie zwalczania pewnych form i przejawów rasizmu i ksenofobii za pomocą środków prawno-karnych. Następnie, gdy czyn zostanie popełniony za granicą lub sprawca jest cudzoziemcem, śledztwo będzie się toczyło według takich samych zasad jak w każdej innej sprawie karnej z elementem zagranicznym. Dodatkowo, jeśli czyn zostanie popełniony w Unii Europejskiej, w toku postępowania karnego możliwe będzie wykorzystanie instrumentów wzajemnego uznawania, przykładowo przy egzekwowaniu wymierzonych kar grzywny. I teraz przechodzimy do elementu drugiego, to znaczy cywilnoprawne środki ochrony. I przepisy określające zasady dochodzenia roszczeń powstałych wskutek naruszenia dobrego imienia Rzeczpospolitej Polskiej i narodu wprowadzone zostaną w nowym rozdziale 6c, który będzie brzmiał w sposób następujący. Ochrona dobrego imienia Rzeczpospolitej Polskiej i narodu polskiego, ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej. I przewidują one, że do ochrony dobrego imienia Rzeczpospolitej Polskiej i narodu polskiego odpowiednie zastosowanie znajdą przepisy kodeksu cywilnego o ochronie dóbr osobistych. Ponadto powództwo o ochronę dobrego imienia Rzeczpospolitej Polskiej lub narodu polskiego wytoczyć będzie mogła w zakresie swoich zadań statutowych organizacja pozarządowa lub Instytut Pamięci Narodowej. No i tu jest ten istotny element, to znaczy organizacje pozarządowe, które mają w swoim statucie wpisaną przedmiotową działalność, będą mogły pozywać czy też starać się o roszczenia, jeżeli jakaś instytucja będzie nadużywała sformułowań jak polskie obozy koncentracyjne czy polskie obozy śmierci. Kolejnym elementem, jeżeli chodzi o cywilnoprawne środki ochrony, to jest odszkodowanie lub zadośćuczynienie przysługiwać będzie zawsze Skarbowi Państwa. I to jest też istotny element, bo do tej pory nawet jeżeli polskie sądy uznawały, że takie odszkodowanie się należy, to ciężko było, to nie można było wskazać, no ale komu to odszkodowanie się należy? Nie można było wskazać beneficjenta. I teraz w ustawie ta luka zostanie uzupełniona poprzez precyzyjne wskazanie Skarbu Państwa. Kolejny element. W przypadku popełnienia czynu niedozwolonego przez podmiot mający siedzibę na terytorium państwa Unii Europejskiej, właściwość sądu będzie określona zgodnie z przepisami rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady nr 1215/2012 z dnia 12 grudnia 2012 roku w sprawie jurysdykcji i uznawania orzeczeń sądowych oraz ich wykonywania w sprawach cywilnych i handlowych. A jeżeli czyn popełni inny podmiot, właściwość określona zostanie według przepisów Kodeksu Postępowania Cywilnego. Sądy polskie będą zatem właściwe do rozstrzygania spraw cywilnych, albo gdy zgodnie z zasadą ogólną przywołanego rozporządzenia, i tu mówimy o artykule 4 ustęp 1, pozwany będzie mieć miejsce zamieszkania, siedzibę w Polsce, albo gdy zgodnie z przepisami rozporządzenia, i tu wskazujemy artykuł 7 punkt 2, w Polsce będzie mieć miejsce zdarzenie wywołujące szkodę. Oznacza to m.in. możliwość pozywania wydawców zagranicznych w przypadku deliktów prasowych, gdy informacja godząca w dobre imię Rzeczpospolitej Polskiej lub narodu polskiego będzie rozpowszechniana także w Polsce lub tutaj wywoła negatywny skutek. Kolejny element, prawo właściwe określone będzie co do zasady zgodnie z ustawą prawo prywatne międzynarodowe, z tym, że równocześnie projekt gwarantuje, iż szczegółowe rozwiązania wprowadzone projektowaną ustawą będą miały zastosowanie zawsze, niezależnie od wskazania prawa właściwego na podstawie prawa prywatnego międzynarodowego. Dlatego jak przed chwilą wskazałem, Wysoki Sejmie, tworzymy nowy, szeroki katalog ochrony dobrego imienia Rzeczpospolitej Polskiej z elementami ochrony karnej i ochrony cywilnej. Jesteśmy przekonani, że to pozwoli na długotrwałą, mądrą politykę ochrony dobrego imienia Rzeczpospolitej Polskiej. Do projektu wprowadziliśmy jeszcze małe zmiany związane ze zmianą ustawy z dnia 28 marca 1933 roku o grobach i cmentarzach wojennych oraz ustawie z dnia 21 listopada 1996 roku o muzeach, jak również w ustawie z dnia 1 kwietnia 2016 roku o zakazie propagowania komunizmu lub innego ustroju totalitarnego przez nazwy budowli, obiektów i urządzeń użyteczności publicznej. I to są uwagi wprowadzone na skutek wniosku ministra kultury i dziedzictwa narodowego i zmiany te mają na celu niedopuszczenie do powstania nieścisłości w związku z wejściem w życie artykułu 21 ustawy z dnia 29 kwietnia 2016 roku o zmianie ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej, Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu oraz niektórych innych ustaw. Ustawa ta przewiduje bowiem utraty mocy obowiązującej przez ustawę o Radzie Ochrony Pamięci i Walk i Męczeństwa.
Wśród kompetencji wspomnianej Rady znajdowało się przyznawanie medalu opieki miejsc pamięci narodowej oraz realizowanie zadań w zakresie dotowania opieki nad cmentarzami i grobami wojennymi. Zatem, by umożliwić realizację powyższych kompetencji ministra kultury i dziedzictwa narodowego, wprowadzone zostały zmiany w artykule 2 i 3 projektu. Dziękuję uprzejmie.